Ginekolog w dwa tysiące dziewiątym roku przeprowadził zabieg usunięcia ciąży u nastoletniej dziewczyny. Niedoszła matka słono za to zapłaciła. Mężczyzna wycenił usługę na sześć tysięcy złotych. Prokuratura skierowała do sądu akt oskarżenia.
Za każdym razem prokurator, nie zgadzając się z takim rozstrzygnięciem, wywodził apelację od tych wyroków.
Dopiero podczas trzeciego procesu sąd potwierdził winę oskarżonego. W listopadzie tego roku specjalista został wybrany na kierownika Gminnej Przychodni Zdrowia w Legnickim Polu. Członkowie komisji jednogłośnie uznali, że jest najlepszym spośród dwojga kandydatów na to stanowisko.
Pan doktor, kandydując na szefa Gminnej Przychodni Zdrowia w Legnickim Polu, przedstawił bardzo świeże, dosłownie sprzed kilku dni, wypis z Krajowego Rejestru Skazanych, gdzie jednoznacznie jest określony jako osoba niefigurująca w rejestrze.
Innego zdania są ludzie. Według nich osoba, przeciw której toczyło się wiele procesów, nie powinna zasiadać na kierowniczym stanowisku.
Takie osoby już raczej nie powinny takich stanowisk zajmować.
No na pewno nie powinien zajmować takiego stanowiska.
Takiego to bym na szubienicę po prostu.
Na szubienicę.
To jest.
Jerzy K. nie chce komentować sprawy. W rozmowie telefonicznej powiedział nam, że będzie apelował od wyroku sądu.